Panie i panowie, Zdenios gramy na Maxa z tej strony i witam w pierwszym odcinku serii Indie Granie. Rzucimy sobie okiem na początku na Little Inferno, a, czyli produkcję studia tommorow Corporation, jak widzicie. Studio to jest odpowiedzialne za taką małą grę sprzed trzech czy dwóch lat, która nazywała się World of Goo. Tam budowaliśmy różne struktury, mosty, wieże i tak dalej z, z glutów tak naprawdę, no z takich glutowatych, dziwnych, ciągnących się rzeczy. I była to bardzo przyjemna produkcja i osiągnęła bardzo duży sukces. Również ta gra wygląda na to, że jest grą podobną, jeżeli chodzi o założenia, czyli raczej casualową i tak dalej. No ale zobaczymy, o co tu chodzi, bo gram w tą grę pierwszy raz, takie w ogóle są założenia serii Indie Granie. Tam widzieliście, że mm, miałem rozpoczętą, no, jakby jedną nową grę, ale to przez przypadek za pierwszym włączeniem. Chciałem tylko sprawdzić, czy są jakieś w ogóle opcje w tej produkcji. Mm, ale jak widzicie, nie ma. Nie ma nawet menu z opcjami, więc totalna prostota. Touch and hold anywhere to make a fire. Więc, no cóż, zobaczymy, o co w ogóle chodzi w tej grze. Z tego co wiem, chodzi o po prostu o pal-, spalanie rzeczy w kominku. Więc nie, nie może to być za bardzo skomplikowane. Aha, no, sami widzicie, jak to wygląda. Prostota, no i piękna prostota tak naprawdę, bo wygląda to strasznie ładnie. Nie jestem pewien, czy coś więcej można tu robić i... No, ciekawe jak, na jak długo mo-, można przytrzymać gracza przy czymś takim, ale tu mamy jakieś rzeczy, zobaczymy, cóż to jest. Hmm. Umowa? Terms and con... Aha, <laughs> czyli okej, nie, nie czytamy jak we wszystkich innych grach umów i nie klikamy akceptuj i w Little Inferno umowę spalamy. Pięknie się pali, o, o hajs, bo zdobywamy, zdobywamy pieniądze, ciekawe po co. Piękne projekty postaci, jak widzicie, jakaś panienka. Czyli kominek, tak, specjalny kominek. Little Inferno Fireplace. Miss Nancy, tommorow Corporation, no okej. Po co my listy spalimy to?
Goodness, have you already burned all your things? Aha, więc można kupować następne rzeczy. Świetnie. Dobrze, że pani Nancy mi o tym powiedziała. Katalog. No dobrze, więc klikniemy katalog. No więc widać, nie będzie nam się tu nudzić. pięć coinów za plakat. Jak się kupuje? Aha, no tak, tutaj. Czasem taka prosta gra, łatwo coś przeoczyć. E, kolba kukurydzy. A co tam też kupimy? Budzik. Klocki z literami. Someone else's credit card. Fajnie, że spalamy czyjąś kartę, a nie naszą. No ale kupimy klocki po kolei może. No i cóż, zobaczymy, jak się będzie w ogóle rozwijać akcja, czy coś innego się będzie działo, czy tylko po prostu będziemy coraz, cały czas e, kupować rzeczy. Tu coś kliknąłem przez przypadek. Ten taki paseczek, jak widzicie. Kombosy. No proszę, w takiej grze kombosy. Mm, rower pirat. Rowerowo-piratowy kombos. Someone else's combo. Aha, czyli chodzi pewnie o spalanie różnych rzeczy. Mm, jednocześnie kombinacji różnych rzeczy i wtedy zaliczamy jakieś kombosy. Ciekawa sprawa. Uhu, no dobra. Weźmiemy wszystko naraz tutaj. O, czyli możemy sobie nawet układać napisy z, z literek. Ciekawa sprawa. Pająk. Pająka też można spalić, świetnie. Mam arachnofobię, na szczęście nie są za bardzo realistyczne te pająki. Wow. Popcorn, tego się spodziewałem, szczerze mówiąc. Wow, no, <laughs> okej, to jest, to jest satysfakcjonujące, muszę wam powiedzieć. Ale tak to bywa z prostymi grami, że często właśnie niby nic nie robimy, ale jednak... No i wygląda to, jak już mówiłem, bardzo fajnie to zrobili. Ta cała fizyka, czy jak to się nazywa, mechanika ognia, rozprzestrzeniania się tego. Tu rzeczy szybko dogasają i znikają i tak dalej. No nie, kolejny pająk. One pojawiają się, widać, losowo w różnych momentach i możemy nie zdążyć chyba, no, podpalić pajęczaków. Mam dwadzieścia pięć pieniążków, więc kupmy następne rzeczy. Budzik, czyjaś karta kredytowa, magnes. Ciekaw jestem, jak się pali magnes. Sleeping Kidle. Ba o, to ekologiczne bardzo, proszę bardzo, palanie baterii. Dzieci, nie róbcie tego w domu. A, tu musimy czekać, widzicie, zapełnia się kółeczko. Czas dostawy jakiegoś produktu, który kupiłem z tego katalogu. Dopiero później mogę rozpakować.
Bateria. Ciekawe, co się stanie. No, um. Nie powiem, że wiem, co się stanie. Nie chcę się przyznawać, że kiedyś paliłem baterię. Mm. Nieważne. Magnes? Czy da się spalić magnes? Widać, że Little Inferno raczej nie, e, nie jest produkcją szczególnie realistyczną. Nawet się tym twórcy pewnie nie przejmowali. No ale dobra, spalmy to wszystko. Budzik zaczyna szaleć. A, baterie wybuchają, to też dobrze wiedzieć. Wow. Niezła pożoga. No, jak widzicie, no, mógłbym chyba tak grać w nieskończoność i palić kolejne rzeczy. Ale no, w serii Indie Granie właśnie chciałem wam przedstawiać swoje pierwsze wrażenia, um, kiedy właśnie gram po raz pierwszy w każdą produkcję. Więc nie będą to jakieś szczególnie długie filmiki, czy jakieś let's playe w odcinkach i tak dalej. Po prostu prezentacja mm, początku do gry, wstępu do gry, spalmy list, po co nam to. Więc jak widzicie, Little Inferno, symulator, no, piromaniaka? Jakaś dziewczynka do mnie pisze, is there anyone here? No, tu nawet wygląda na to, że mm, akcja tej gry osadzona jest w jakimś świecie. To nie jest tylko tak, że po prostu palimy sobie jakieś rzeczy. Na zewnątrz w tym świecie jest bardzo zimno i właśnie dlatego ludzie kupują chyba te Little Inferno fire, fireplaces, te kominki, żeby palić tam wszystko i żeby było im ciepło, więc no, ciekawa sprawa, jest jakaś historia w tej pozornie prostej grze bez, bez historii tak naprawdę. Ale w World of Goo, pamiętam, było podobnie. Tam też niby po prostu układanie różnych, no, struktur i tak dalej z tych glutów. Ale też tam była jakaś historia ukryta. Tomorrow Bucks? Waluta nazywa się Tomorrow Bucks. Okej. Dobra, kupię jeszcze jakiś ostatni zestaw rzeczy i będę powoli kończył, bo w sumie no nie ma sensu robić z tego za długiego filmiku, bo no bo po co? Someone else's family portrait. Hmm. Specyficzne. Kupiłem cegły, no proszę, nawet nie zauważyłem. Więc cegły też będziemy spalać. Nie. Nie ma to jak fizyka. Pal, płoń pająku. Wow. O nie, podpaliłem przez przypadek. O nie, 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 chciałem wszystko naraz podpalić. Kurde, szkoda, szkoda, że nie da się zgasić. No nic. Rowerek.
Pirat. Spalmy naraz pirata na rowerku. No, no proszę. Bike Pirate Combo. Yy, nie wiem właściwie po co to jest zaimplementowane. Znaczy, no nie, potrafię zrozumieć. Te kombosy są pewnie po to, żeby po prostu te nic nieznaczące czynności tak naprawdę, bo co my tu robimy? Machamy myszką i wszystko się jara, koniec. Nie ma tu żadnej większej filozofii. No ale te kombosy powodują, no, że coś się dzieje więcej na ekranie. Mamy jakieś poczucie, nie wiem, osiągania czegoś, pewnie tak to działa. Nigdy nie byłem zwolenników wszelkich achievementów i tak dalej, więc mm, do mnie to nigdy nie trafiało. Spalimy jeszcze zdjęcie rodzinne. To nie nasza rodzina, więc spalmy je. Hello, it's me again. It smells like something's burning. A. Dziwna dziewczynka. I w ogóle czemu komunikujemy się poprzez listy? Może to jest świat bez es em esów i bez komputerów, kto wie. W sumie gdyby mieli komputery, to nie siedzieliby przy kominkach i nie palili rzeczy. Fajnie, że przeczytamy sobie taką informację jakąś od gry i możemy ją też spalić. Stamps, znaczki, tu widzicie taką ikonkę. Więc zyskujemy też znaczki, które możemy wykorzystywać po to, żeby to, co kupimy, przybywało nam szybciej. Dobra, mówiłem, że kupuję ostatnie rzeczy, ale jeszcze przełamię się, kupimy coś jeszcze. Nawet nie patrzę, co to jest, tylko kupujemy. Aha, to ciekawa sprawa. Możemy Tomorrow Corporation Pictures, czyli zdjęcia za, zaoferowane nam przez twórców gry. I tu widzicie My Pictures, czyli zdjęcia z mojego komputera, chociaż jakoś dziwnie je wybrało, ale możemy wybierać obrazki ze swojego komputera, no, do spalenia w grze, to jest ciekawe. O, raport M M O. Spalmy sobie, to jest przeszłość. W międzyczasie spalimy nasionka. O, to nie jest ekologiczne. Tak, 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 ta gra nie jest ekologiczna. Więc nie grajcie ją. W nią, jeżeli jesteście fanami, jest, jeżeli jesteście przeciwko spalaniu roślin i baterii. No, no i świetlików. Biedne żywe stworzenia. Takie niewinne. Niech płoną. A, gincie. A no proszę, nie da się ich, a więc nie jest tak źle. Dobra, no to jest, jeżeli zaglądaliście na stronę gramy na maxa kropka p l, widzieliście, że kiedyś mieliśmy tam taki stały kącik raport M M O. To jest właśnie plansza, którą stworzyłem sam jako super grafik. Tak. No więc spalmy przeszłość.
Piękne, piękne są te efekty, <laughs> naprawdę. No i dobra, już nie będę więcej grał, bo się wciągnę. To jest, wbrew pozorom, to jest naprawdę wciągające. I pewnie przy tym samodzielnie, już nie, nie nagrywając, posiedzę jeszcze trochę, bo to jest też bardzo relaksujące. Coś jak we Flower, latanie wiatrem. Niby też nudna z pozoru czynność, ale okazała się bardzo relaksacyjna. Tak samo palenie przedmiotów. Fajna satysfakcja, fajnie to wygląda wszystko. I Tomorrow Corporation pokazało moim zdaniem, że no, że potrafią zrobić cały czas niby prostą, casualową gierkę, która jednak trafi też do fana. No, nie powiedziałbym, że jestem casualem, no ale od czasu do czasu każdemu przydaje się, wiecie, no trochę odpoczynku przy czymś prostszym i jeżeli czegoś takiego szukacie, to zainteresujcie się Little Inferno, jest dostępne na Steamie mm, za ileś tam euro, chyba pięć jakoś tak, więc nie jest to jakaś strasznie droga gra. Więc tak, no nie będę już przedłużał, chociażbym chciał, ale pogram już sobie potem po prostu sam. O, tu mam jeszcze jakieś zadania z tego co widać. Mamy przesłać tej dziewczynce jakiś przedmiot, słoik świetlików. No więc ta gra potem może, kto wie, może to będzie jakieś jeszcze bardziej skomplikowane. Ale to tyle, no mówię, pozytywne wrażenia pierwsze, przynajmniej moje. Jeżeli się zainteresowaliście, to sami spróbujcie. A tymczasem żegnam się, to był pierwszy odcinek Indie Grania, czyli naszej nowej serii, w którym przyglądamy, w której przyglądamy się większym i mniejszym grom z niezależnych studiów. To było Little Inferno w odcinku pierwszym. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.